Podziękowanie dla aktywnych myśliwych i strażników miejskich za skuteczną walkę z plagą dzików.
Nagrodziliśmy, podziękowaliśmy społecznikom, którzy od roku realizują zadanie, które chroni cały powiat legionowski, mieszkańców powiatu legionowskiego przed nadmierną obecnością dzikich zwierząt na naszym terenie, na terenie zurbanizowanym. A trzeba powiedzieć, że w tym względzie akurat prawo nie jest do końca precyzyjne i to zadanie wymyka się nieco zarówno prawu łowieckiemu, jak i ustawie o samorządzie gminnym, czy ustawie o samorządzie powiatowym. Stąd ta inicjatywa prowadzona przez powiat, animowana przez naszego urzędnika, ale jednak z zaangażowaniem przede wszystkim członków kół łowieckich, bo myśliwi mają największą wiedzę i najlepsze rozeznanie, jeżeli chodzi o stada tej dzikiej zwierzyny. Więc wydaje się, że osiągnęliśmy rozwiązanie, osiągnęliśmy pułap tego rozwiązania, bo mówimy o już 65 dzikach, które zostały odłowione i wywiezione z powiatu legionowskiego. Przypomnijmy, to jest 200 kilometrów poza teren powiatu, które już na naszym terenie nie bytują. I to nie były zwierzęta, które bytowały w lesie, tylko regularnie przebywały na terenach miejskich, przebywały na terenie Centrum Szkolenia Policji, przebywały na terenie szkół legionowskich, przebywały na terenie Pałacu w Jabłonnie i na terenie innych dzielnic zabudowy mieszkaniowej. Więc takie działania podejmujemy regularnie, a dzisiaj ich dziękujemy za ten rok działalności, co nie znaczy, że zamykamy tę akcję, dlatego że obecność dzików, szczególnie teraz w tych miesiącach, jest nasilona. Coraz częściej otrzymujemy sygnały, że w kolejnych miejscach dziki dewastują tereny zielone, ale też przebywają w zbyt dużej bliskości zabudowań mieszkaniowych, zbyt dużej bliskości obiektów użyteczności publicznej. Dlatego dzisiaj zamykamy rok, ale dziękując prosimy o to, aby te osoby dalej z nami współpracowały, dalej aktywnie współuczestniczyły, bo powiedzmy sobie otwarcie, tak my dając, udostępniając odłownię, którą mamy, no ona sama się nie obsłuży. Ktoś w nocy te zwierzęta musi odłowić, musi je bezpiecznie przetransportować, jak mówię, 200 kilometrów, z reguły też nocą i wrócić z powrotem do miejsca swojego zamieszkania. Olbrzymie poświęcenie, olbrzymie zaangażowanie. Dzisiaj symbolicznie podziękowaliśmy przede wszystkim myśliwym, ale też niektórym urzędnikom i strażnikom miejskim z Legionowa, co warto podkreślić.
W tej chwili to nie jest eliminacja dzików, to jest przewożenie ich. Mimo to ich jest nadal bardzo dużo i ta ilość niestety w najbliższym czasie prawdopodobnie się nie zmniejszy. Między innymi dlatego, że one mają tutaj bardzo dobre warunki bytowania. Niestety przyjaciele zwierząt popełniają bardzo duży błąd. Próbują je dokarmiać. One nie powinny być dokarmiane. Jeżeli już, to powinny być dokarmiane przez profesjonalnych myśliwych w miejscach do tego przeznaczonych, w łowiskach, na terenach leśnych.
Ja proszę, aby nie wyrzucać w okolicach domów, zagród resztek jedzenia czy chleba dla dzików, ponieważ one się przyzwyczają, one się w tym momencie oswajają, one zaczynają się czuć między ludźmi jak w swojej leśnej ostoi i nie dość, że będzie ich coraz więcej, będą się rozmnażały nie raz do roku, tak jak to kiedyś było, tylko dwa razy do roku, to one będą stwarzały nam coraz większy problem, bo mały dzik jest niegroźny, będzie uciekał. Duży dzik będzie bronił małych i może nam zrobić krzywdę.